Witajcie na moim kanale, z tej strony Kinia i dzisiaj będzie troszeczkę inny filmik, ponieważ zapraszam Was do siebie. Pokażę Wam mój pokój, w którym trzymam wszystkie swoje lalki. To będzie taki room tour, także zapraszam do oglądania. Zacznę od tego kąta i na razie pokażę Wam te lalki tak z dystansu, a potem podejdę do każdej półki, żebyście mogli zobaczyć, co dokładnie się na nich znajduje. I tak jak obiecałam, pokażę Wam teraz po kolei wszystkie lalki. U samej góry mam dwie lalki świąteczne z 2019 roku i trzymam je póki co w ich oryginalnych pudełkach. Tutaj mam taką lalkę w długiej, czerwonej, rozkoszowanej sukni. Jest to lalka o nazwie Evening Flames. Półeczkę niżej mam również kilka lalek świątecznych, jak i kilka lalek Basic i Look. I niektóre z tych lalek mają swoje oryginalne stroje, niektóre są przebrane, ale wszystkie z nich są na ciałkach Modern Use, dlatego stoją na jednej półce razem. Ok, półkę niżej mam trochę książek i kilka lalek z serii Ever After High. Wiem, że momentami słyszycie ostrzenie kamery, ale nie jestem w stanie tego wyeliminować niestety. Ok, półkę niżej mam kilka lalek Steffi Love. Są to lalki z lat 90., o ile się nie mylę. Tam z tyłu również kilka Barbie z lat 90. Tutaj z przodu tak samo. I tu jeszcze jedną w takim różowym futerku. Ok, i na samym dole mam kilka laleczek Skipper. Dwie lalki z serii Life in a Dream House, jest to Raquel i Mitch. I tam z tyłu jeszcze lalka Frank Sinatra w takim bardzo ciekawym stroju. Na kolejnej szafce mamy znowu kilka lalek z serii Ever After High. Półeczkę niżej. I na tej półce mam głównie lalki z serii Fashionistas na sztywnych ciałkach i na ciałkach artykułowanych oraz kilka lalek Made to Move. I tutaj mam dwie takie piękności, które zrobiłam w sumie sama, bo przyłożyłam ich główki na ciałka Made to Move i dałam im takie właśnie ciekawe ubranka.
Mamy też tutaj jednego Kena, na razie jest tylko jeden. Jest to Ken z serii BMR 1959. Mamy też lalkę z serii So In Style. I tutaj ta laleczka w tej różowej sukience na środku to jest pierwsza oryginalna Barbie, jaką sobie kiedykolwiek kupiłam. Ta sukieneczka nie jest jej oryginalną sukienką, oryginalną mam gdzieś schowaną. A ta lalka tutaj obok to jest druga Barbie, którą kupiłam. Jest to lalka Fashionista z serii In the Spotlight w swojej oryginalnej sukience z torebeczką. Ok, i tu na dole mam jeszcze najsłodsze misie na świecie, przynajmniej ja tak uważam, że są to najsłodsze misie na świecie. To są misie Beanie Babies, co prawda produkowane w Chinach, ale firma pochodzi w sumie z sąsiedztwa, niedaleko Chicago, z Illinois. I tutaj na samym dole mam jeszcze kilka takich kolekcjonerskich pisemek, katalogów z lalkami Barbie. A na mojej szafce nocnej trzymam jeszcze jedną lalkę w swoim oryginalnym pudełku. Jest to lalka z Heidi Klum. Tak wygląda z bliska. Na parapecie ciekawe zjawisko, bo tam trzymam lalki, które mają jakieś przebarwienia na ciele i które po prostu smaruję czymś w rodzaju benzacne. Zostawiam na 2 tygodnie na słońcu, żeby te przebarwienia zniknęły. Na biurku trzymam tylko jedną lalkę. Jest to lalka z serii Native American. Jest to duch ziemi. Jest to przecudowna lalka w swoim oryginalnym indiańskim stroju. Są 3 lalki z tej serii, ja mam tylko jedną na razie. I tu na tej półeczce mam jeszcze kilka lalek. Ta różowa Dance and Twirl Barbie, ona jest na takiej platformie, która się kręci po podłodze i wtedy lalka wygląda, jakby tańczyła. Następnie Country Rose z gitarą, lalka świąteczna, Glinda z Czarnoksiężnika z Oz w zmienionej sukience, następnie Queen of Hearts, projektanta gwiazd Boba Mackie, to jest jego design. Tam z tyłu również jest lalka projektowana przez niego w niebieskiej sukni Kira i z tyłu jeszcze lalka zimowa w złotej sukni. Jestem również fanką kaktusów, więc mam tutaj taki kaktusowy obrazek i takie 3 drewniane kaktusiki. I jako że jestem wielkim fanem Czarodziejki z Księżyca, to postanowiłam postawić sobie tutaj również obrazek z Haruką i Michiru. Po drugiej stronie łóżka trzymam taką oto lalkę zimową, w takim płaszczu z bardzo długim trenem, z koniem. Przecudnej urody lalkę.
A pod lalką mam taki pojemniczek na różne lalkowe rzeczy. W pierwszej szufladzie mam taki organizer na lalkowe buty, torebki, naszyjniki, trochę szczotek, ubranek dla lalek Ever After High. Tutaj w drugim pojemniku mam ubranka dla lalek Barbie i tam z tyłu też trochę dla Kena. I w ostatniej szufladzie mam trochę ciałek do zagospodarowania, trochę główek wolnych i stojaki metalowe i plastikowe dla lalek. Okay. W szafie mam jeszcze jeden pojemnik plastikowy z lalkami, bo niestety na półkach brakło już miejsca. I część z tych lalek jest jeszcze w swoich oryginalnych pudełkach, część jest wyjęta z pudełek i być może zawartość tego pudełka pokażę Wam w innym filmie. A tutaj na wierzchu mam jeszcze dwie takie piękności i pewnie zrobię wkrótce unboxing, żeby Wam je pokazać z bliska. A tu u góry mam jeszcze misie. I mam tu jeszcze taką tablicę magnetyczną, z którą na razie nie wiem co zrobić, nie wiem jak ją zagospodarować. Może mi coś podpowiecie, będę wdzięczna za inspirację. Także tak wygląda mój lalkowy pokój. No gdyby nie to, że łóżko jest trochę za duże, to pewnie bym tu wstawiła jeszcze jedną półkę i układała na niej kolejne lalki. Mam nadzieję, że wizyta u mnie Wam się podobała. Dajcie mi znać w komentarzach, a my słyszymy się już bardzo, bardzo niedługo. Do usłyszenia. Pa, pa.